Zdzisław Tanewski, pedagog, wychowawca kilku pokoleń muzyków, podczas sesji Rady Miasta odebrał dyplom wpisu do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej. Ulica P C K w przebudowie. Warunki pogodowe pozwalają na pracę, stąd w najbliższych miesiącach w okolicy ruch uliczny będzie utrudniony. Zakład Gospodarki Mieszkaniowej przystępuje do remontu elewacji jednej z ładniejszych późnobarokowych kamienic przylegających do Placu Chrobrego, tak zwanego Domu Kałuży. W Teatrze Banialuka odbyły się miejskie obchody Międzynarodowego Dnia Teatru. Piosenki z płyty Silence Agi Kiepuszewskiej w Galerii Bielskiej B W A. Zapoczątkowano w ten sposób cykl muzycznych koncertów prezentujących różne odmiany młodego polskiego jazzu. Zdzisław Tanewski, pedagog, wychowawca kilku pokoleń muzyków, podczas sesji Rady Miasta odebrał dyplom wpisu do Księgi Zasłużonych dla Bielska-Białej. Profesor Tanewski do Księgi Zasłużonych dla miasta Bielska-Białej został wpisany jednogłośną decyzją Rady Miejskiej już jakiś czas temu. Oficjalny wniosek w tej sprawie zgłosili przedstawiciele Państwowej Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej w Bielsku-Białej, Beskidzki Hufiec Z H P oraz wychowankowie i przyjaciele profesora. Uroczystość przekazania dyplomu odbyła się podczas wtorkowej sesji Rady Miasta.
Po wojnie ojciec na siłę chciał zrobić ze mnie drogistę, aby przejąć po nim drogerię przy Placu Wolności. Jednak moje zainteresowania skierowane były w stronę muzyki. Pomimo wielu przeciwnościach losu dopiąłem swego i zostałem nauczycielem gry na fortepianie. W szkole muzycznej w Bielsku-Białej przepracowałem prawie pięćdziesiąt lat. Praca ta dawała mi dużo satysfakcji i pozwoliła na spełnienie mojej życiowej pasji. <clears throat> Dzisiaj na starość moją wielką radością są moi uczniowie. Jedni osiągnęli większą sukces, inni mniejszą, ale wszyscy na pewno kochają muzykę i wielu z nich nawet po latach o mnie pamięta i odwiedza mnie. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dla nas profesor Tanewski, dla szkoły muzycznej jest jednym z najważniejszych pedagogów, chociażby przez to, że ponad pięćdziesiąt lat, prawie pięćdziesiąt lat pracował jako nauczyciel muzyki w szkole, wykształcił Naprawdę plejadę znakomitych pianistów dzisiaj koncertujących nie tylko w Polsce, ale i za granicą, w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie, w Europie, a przede wszystkim wykształcił całe pokolenie nauczycieli, którzy przekazują tą wiedzę i tę miłość do muzyki swoim następcom. I my dzisiaj mamy właśnie takie trzy pokoleniowe, już trzy, trzy pokolenia nauczycieli profesora Tanewskiego, którzy rozpoczęli pracę jako nauczyciele i kontynuują tą linię profesora właśnie i to jest najcenniejsze.
Ulica P C K w przebudowie. Warunki pogodowe pozwalają na pracę, stąd w najbliższych miesiącach w okolicy ruch uliczny będzie utrudniony. Miejski Zarząd Dróg już dawno informował o planowanych utrudnieniach w rejonie ulicy P C K. Przecinająca ją ulica Sempołowskiej już została zamknięta, a na skrzyżowaniu z ulicą Broniewskiego rozpoczęły się przygotowania do wymiany podziemnej infrastruktury pod powstające w tym miejscu nowe rondo. Najbliższy sezon drogowy w tej okolicy nie będzie rozpieszczał kierowców. Docelowo jednak ulica zyska zupełnie nowy wygląd. Warto więc uzbroić się w cierpliwość.
Weszliśmy już w taką fazę prac, że w tej chwili te uciążliwości będą dużo większe i rzeczywiście na dzień dzisiejszy możemy tylko przejechać na wprost ulicą P C K. Natomiast jeden wlot ulicy Broniewskiego jest zamknięty. Jest to związane bezpośrednio z budową, za chwilę już zacznie to widać, z budową skrzyżowania nowego w postaci ronda. I tak samo od strony ulicy Sempołowskiej, gdzie w tej chwili trzeba wybudować kanalizację, stąd zamknięty jeden i, i drugi wlot.
Jak długo mniej więcej?
Znaczy to będzie już praktycznie do, do końca roku. Oczywiście będzie się to zmieniało, bo będziemy w którymś momencie chcieli już udostępnić nowo wybudowaną jezdnię, żeby ruch poprowadzić. Natomiast zamknięcia tutaj dopiero po wybudowaniu skrzyżowania. Więc taki układ, jeśli chodzi o te, o te problemy związane z zamknięciem wlotów, będą w najbliższych miesiącach.
Zakład Gospodarki Mieszkaniowej przystępuje do remontu elewacji jednej z ładniejszych, późnobarokowych kamienic przylegających do placu Chrobrego, tak zwanego Domu Kałuży. Rewitalizacja bielskiej Starówki trwa i prowadzona jest na szczęście nie tylko ze środków będących w puli powołanego w tym celu pełnomocnika prezydenta miasta. Pieniądze na remonty wypracowuje również Zakład Gospodarki Mieszkaniowej. Na restaurację elewacji osiemnastowiecznej kamienicy wzniesionej przez kupca Jana Bartelmussa, będącej później własnością znanego intreligatora Karola Kałuży, w tym roku wyasygnowano dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Zakres jest tak: remont elewacji jednej i drugiej, izolacje pionowe fundamentów i odtworzenie dachu historyczny taki, jaki był, ponieważ tak jest to pokryte papą, będzie piękna dachówka karpiówka i częściowo blacha od strony tutaj Banku Śląskiego.
To jest taki po prostu ogólny zakres. Natomiast tutaj na zwieńczeniu attyki od strony Placu Chrobrego będzie odtworzona taka ozdobna waza na samym szczycie tutaj tego zwieńczenia attyki. Taki jest ogólny ten. Jeżeli chodzi o środki finansowe, finansujemy to z własnych środków Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej. Wartość no, jest w granicach dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych brutto, takie zakładanie zgodnie z umową. Roboty mają potrwać pierwszy etap od ulicy Orkana gdzieś do połowy maja. Wiąże się to z przebudową ulicy Orkana, o której wiemy, że Miejski Zarząd Dróg ma taką przeprowadzić, a drugi etap do, gdzieś do końca y, trzeciego kwartału, czyli tutaj od strony Placu Chrobrego.
W Teatrze Banialuka odbyły się miejskie obchody Międzynarodowego Dnia Teatru. Święto aktorów i ludzi sceny obchodzone jest na całym świecie, a polska sztuka teatralna, jak pokazują ostatnie statystyki, ma się zupełnie dobrze. Teatry są pełne, widownia ukontentowana różnorodnością repertuarową, a aktorzy doceniani gromkimi brawami. Bielsko-Biała na tym tle wypada dobrze. Mamy swoje gwiazdy, dobrych menedżerów zarządzających dwoma miejskimi teatrami oraz, co równie ważne, nagrody, utwierdzające w przekonaniu, że bielski teatr nie zasypuje gruszek w popiele. Podczas dorocznego spotkania z beskidzkim środowiskiem teatralnym aktorom za ich pracę podziękował oficjalnie prezydent miasta Jacek Krywult. Była to również okazja do złożenia gratulacji laureatom dopiero co przyznanych śląskich nagród teatralnych Złotych Masek, Mateuszowi Znaneckiemu oraz Ewelinie Marciniak. Prezydent przyznał także własne nagrody, a ich adresatami w tym roku zostali animatorka kultury, założycielka i wieloletni kierownik Teatru F Krystyna Małecka, kierująca impresariatem Teatru Lalek Banialuka Barbara Łoboda, aktor Teatru Polskiego Grzegorz Sikora, aktorka Banialuki Magdalena Obidowska oraz inspicjentka w Teatrze Polskim Renata Sladeczek. Tradycyjnie przyznano także Laur Dębowskiego, nagrodę artystyczną Z A S P w Bielsku-Białej. Otrzymał go aktor Teatru Polskiego w Bielsku-Białej Tomasz Lorek za rolę majora Kiereńskiego w spektaklu Miłość w Königshütte. Piosenki z płyty Silence Agi Kiepuszewskiej w Galerii Bielskiej B W A. Zapoczątkowano w ten sposób cykl muzycznych koncertów prezentujących różne odmiany młodego polskiego jazzu. Koncepcję koncertów wymyśliła i realizuje wraz z B W A Bielska Fundacja Kultury Kalejdoskop. Przedsięwzięcie mogło nabrać realnego kształtu dzięki funduszom pozyskanym z Urzędu Miejskiego. Dzięki temu bilety na koncerty są bezpłatne, a na widowni zasiada spora rzesza bardzo młodych słuchaczy.
Koncerty mają bowiem promować młodych muzyków, ale i edukować młodych słuchaczy.
Bielsko-Biała przede wszystkim ma taką historię i tradycję jazzową, więc to chcielibyśmy w jakiś sposób kontynuować, kultywować. Natomiast młody polski jazz dlatego, że wierzymy w młodych ludzi, w młodych artystów, sami też jesteśmy młodą organizacją pozarządową i dlatego chyba właśnie tego typu artyści są nam najbardziej bliscy.
W ramach projektu Koncerty muzyczne w Galerii Bielskiej B W A usłyszymy młode twarze jazzu polskiego. Będą to rzeczywiście wybitne postaci już jeżeli chodzi o akademicki jazz, bo w gruncie rzeczy muzycy wywodzą się z Akademii Muzycznej w Katowicach. Są to znakomitości typu Marek Lichtański, Aga Kiepuszewska, choćby nasz bielszczanin Piotr Matusik. Są to młode gwiazdy jazzu, które rzeczywiście rokują, które mają już na swoim koncie liczne nagrody w licznych festiwalach na terenie całego kraju.